Cześć, dzień dobry, witam Was w moim kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy sprzątać. A nie będzie to byle jakie sprzątanie, bo pierwsze w rytm świątecznych utworów, czyli można powiedzieć, że to będzie pierwsze świąteczne, grudniowe sprzątanie. Ja się w tym dzisiejszym stroju czuję trochę jak cheerleaderka, także mam nadzieję, że sama siebie zmotywuję do działania i że to sprzątanie pójdzie mi szybko. A w nagrodę, jak już posprzątamy i mam nadzieję, że starczy mi jeszcze na to sił, to udekorujemy mieszkanie. Czekałam na to już bardzo, bardzo, bardzo długo i jestem naprawdę podekscytowana, bo nic tak mnie nie cieszy jak świąteczne dekoracje. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Oficjalnie rozpoczynamy vlogmas, dzień drugi. Zapraszam. Sprzątanie oczywiście standardowo zaczynamy od kuchni, bo jak kuchnia jest czysta, to wydaje się, że cały dom jest jakiś taki czystszy. Także zabieram się za nią. Tutaj nie ma dużo roboty, <laughs> także mam nadzieję, że pójdzie mi szybko.
Who is on his merry way? It's Santa. Who wants nothing more than bring you joy? Who has got a flying sleigh but Santa? Who keeps track of every
Mam też pewien plan dotyczący tej szafki, a tak naprawdę jej zawartości. Chciałabym przebrać kubki, wyrzucić te, które są zniszczone, zabezpieczyć i wynieść do piwnicy te, które zostają. A tutaj chciałabym ukryć moje najnowsze, oczywiście świąteczne nabytki. Tak na szybko pokażę Wam jeszcze kubki z tegorocznych zakupów. Ten biały kubeczek i te świetne nogi elfa są z Pepco, bałwanek i taki fajny przezroczysty kubek są z Action. Natomiast te trzy kubasy kupiłam w jednym zestawie i upolowałam właśnie takie trio w Lidlu. A jeżeli chodzi o samą dekorację kuchni, to wpadłam tutaj na taką bardzo, bardzo prostą dekorację. Do tego celu kupiłam w Pepco taką deskę, ona chyba była też rok temu w sprzedaży z takim pięknym, ja nie wiem, jeleniem, reniferem. Natomiast w Sinsayu kupiłam dwa takie fajne pojemniki. Zamysł jest taki, żeby przeznaczyć jeden na sypaną herbatę, a drugą właśnie na dodatki do zimowej herbaty. Dekoracja taka bardzo praktyczna, ale myślę, że też będzie pięknie wyglądać, także zabieramy się za czary.
The whole world knows him well as Saint Nick or Père Noël. And once a year he'll go barreling through the snow.
Who makes every Christmas gift? It's Santa. Who comes down the chimney late at night? Who gives every heart a lift? It's Santa. Who is pulled by reindeer on his flight?
Kuchnia gotowa i wygląda pięknie, także czas na salon. Będziemy standardowo sobie odkurzać kanapę, zmienimy poszewki, kocyk i chcę też zrobić porządek na tym stoliku tutaj kawowym, pochować oczywiście <laughs> jesienne dekoracje, także tym się zajmiemy. I to, co się dzieje tam na konsolce, to też trzeba jakoś ogarnąć, bo wygląda, no, powiedziałabym, nie najlepiej. Szybki haul, tym razem z Half Price'a. Udało mi się tutaj zdobyć naprawdę przepiękne poduszki i kocyk na kanapę. Poduchy wyglądają tak. Poszewki oczywiście można z tych poduszek zdjąć, także można to później będzie wyprać. Nie wiem, jak te dzwoneczki będą zachowywały się w praniu, ale mam nadzieję, że po sezonie one również przeżyją. I oprócz tego w Half Price'ie upolowałam też kocyk i zobaczcie, jaki on jest piękny.
I've been keeping my eyes on you all year. You've been taking notice, that much is clear. Now I'm meaning to ask you, hoping you'll take this ride. Girl, have you got plans for Christmas night? Why don't we make your Christmas my Christmas, our Christmas? Why don't we make your Christmas my Christmas, our Christmas? Don't you think that the holidays should be all about love? Mulled wine by the fireplace with the one you're dreaming of. I bought a tree we can dress together. Oh, I put a turkey to roast, stuffed with nutmeg, apple, and butter.
So now I'm asking you, hoping you'll take this ride. Do you wanna make plans with me for Christmas?
Robimy tutaj teraz takie delikatne przepięcia. Jak widzicie, telewizor odsunięty, kominek wyciągnięty, ale na szczęście już udało się przeciągnąć odpowiednio kable i dzięki temu możemy taką długą listwę zawiesić właśnie tutaj za telewizorem. Mieliśmy tutaj krótszą, ale potrzebujemy więcej gniazd, między innymi na światełka, <laughs> więc będziemy mogli teraz to zamontować.
Christmas, my Christmas, our Christmas. Why don't we make your Christmas?
Uff, przenosimy się do sypialni. Jak zwykle czeka na mnie zmiana pościeli, także tym w pierwszej kolejności się zajmiemy. Później kurze i na sam koniec delikatne dekoracje. Zabieramy się za robotę. Nie ukrywam, trochę mi <laughs> dzisiaj zeszło, więc y, muszę przyspieszyć. Także lecimy.
The first flake of snow.
Coś tak czuję, że to będzie moja ulubiona zmiana pościeli. Zobaczcie, jaką pościel dorwałam w Homli. Jest naprawdę fajna, przyjemna, ona jest taka milutka, no ale ten wzór to jest największy hit. W Homli są teraz piękne pościele, więc jeżeli szukacie jakiejś świątecznej, to tam.
It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh. The first flake of snow is said to fall today. The first snow this winter is promised for this day. It brings a hope of peace, both near and far away. It says we can live together and that we can find a way. The first snow this Christmas is promised for this day.
Przechodzimy do gabinetu. Tutaj zwykle nie ma za dużo pracy i na szczęście tak jest tym razem. Wystarczy poodkładać rzeczy na miejsce, pościerać kurze i gotowe. Większej filozofii na szczęście tu nie ma. Jeszcze może o, odkurzę fotele na przykład. I będzie posprzątane.
W takich momentach naprawdę jestem wdzięczna za to, że nie mamy <laughs> większego mieszkania. Jestem już naprawdę zmęczona, ale ostatnie pomieszczenie przede mną to będzie łazienka. Jeszcze tylko odkurzanie i zmycie podłóg i będzie finish. Tylko albo aż. <laughs>
The first snow of Christmas is falling from above. It's a sight of wonder, a magic time of love, and the joy found in each other, it bears the witness of the first snow of Christmas is falling from above. Oh, the first snow of Christmas is falling from above.
Nawet nie wiem, ile godzin później jest obecnie, ale oficjalnie sprzątanie zakończone. Dom jest czysty, pachnący, wysprzątany, udekorowany i jest naprawdę pięknie. Bardzo, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że udało mi się Was zmotywować do działania. Jeżeli film Wam się podobał, to standardowo zostawcie łapkę w górę. Widzimy się już w kolejnym filmie za jakiś czas pewnie. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we now?